Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Będzie to taki luźny tygodniowy vlog, więc zapraszam do oglądania. Ja już wróciłam ze szkoły. Ogólnie po szkole nic ciekawego się nie dzieje, bo e, robię lekcje, uczę się na kolejny dzień, staram się być systematyczną. Ale oprócz tego wróciłam do treningów. Już na weekend sobie robiłam trening po dosyć długiej przerwie, bo dwa tygodnie. E, przez to, że byłam chora, no niestety treningów nie robiłam. E, ale już wracam i zaraz się przebieram i robię trening, coś tutaj Wam nagram. E, więc myślę, że to tyle z dzisiejszego dnia. No i mam ostatnio taką wenę, żeby grać na keyboardzie, e, więc może jutro znajdę trochę czasu i coś pogram, to też tutaj coś wrzucę. Pierwsza e, praca z niemieckiego e, skończona. Pisałam maila. Najpierw piszę na brudno, później sobie przypisuję. Sobie zdałam sprawę, że nie napisałam zakończenia, że okej, nawiązałam do wszystkich punktów, ale jeszcze zakończenie, właśnie sobie o tym przypomniałam, więc muszę jeszcze napisać zakończenie. Dzisiaj mam też korki z matmy. Zobaczymy, czy jest w ogóle dla mnie jakaś nadzieja, bo ja i matematyka się nie lubimy absolutnie. Także zobaczymy, czy jest szansa, żebym w ogóle cokolwiek umiała.
Nigdy nie jadłam, nigdy nie robiłam cynamonek, więc dzisiaj czas, żeby zrobić, bo wszędzie mi się wyświetlają na Instagramie, na TikToku, jak ktoś robi cynamonki, więc mówię, muszę też spróbować zrobić, więc let's go. Dobra, dodajemy cynamon. Ogólnie smak cynamonu taki jest. Tak właśnie wygląda mój tydzień. Wiadomo, każdy jest inny, bo nie wiem, raz mam więcej czasu na naukę, raz właśnie na trening, czy żeby sobie pograć. E, także jest to totalnie różnie. W czwartek i w piątek nie nagrywałam tutaj nic ze względu na to, że mam jeszcze jazdy. Coraz bliżej już do egzaminu, więc jeszcze te jazdy są, to tak, no nie chciałam Was tutaj niczym zanudzać za bardzo, więc pokazałam powiedzmy te najciekawsze momenty e, z tego tygodnia. No i co, mam nadzieję, że Wam się odcinek taki luźniejszy też spodobał. E, Widzimy się w kolejny czwartek o godzinie siedemnastej.